Elowina z tej strony Miko Morci, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku z racji tego, że jesteśmy w muzeum, to jest zrobimy sobie quiz o nich, więc zaczynamy. Attacus atlas to największy motyl, najmniejszy motyl świata, najmniejszy motyl w Europie, czy największa ćma świata? Źle. Które stworzenie najmniejsza ćma świata? Które stworzenie to owad? Dżdżownica, kleszcz, biedronka, biedronka. Dobrze. Motyl po rosyjsku to motylica, babulica czy kwietnica? Motylica. Źle. Który motyl to ślimak? Nymphalis Antiope, Araneus Apollo czy Chrysida Rhinferia? Źle. Z poczwarki jedwabnika mrówkowego można uzyskać nić jedwabną o długości 3 km. Dobrze. Mamy 6 punktów. Frucza gołąbek motyl porusza skrzydłami około 5000 razy. Gąsienica poczwarka motyl, jajo gąsienica, larwa motyl. Mamy 8 punktów. To jest, weźmy, motyl jest ostatni. Mamy poczwarkę później, no tu mamy poczwarkę. To będzie to. Źle. Ha, no. Mówiłem, a źle zaznaczyłem. Ssawka motyla służy do pobierania pokarmu. Dobrze, 11 punktów. Jaką odległość pokonują motyle monarchy podczas jesiennej migracji? Mamy 11 punktów. Około 4, 12 czy 160. Weźmy 160. Źle, 11. Mamy dalej. Łacińska nazwa motyli to Cremastopera, motylera czy Lepidoptera. Źle. Arachnofobia to lęk przed owadami. Źle. Ile skrzydeł ma pszczoła? 2, 4 czy 6? Pszczoła, jak dobrze pamiętam, ma 4. Dobrze, mamy 15 punktów, to jest na razie dobry wynik. Pożywienie motyli to nektar, liście czy płatki kwiatów. Nektar. Dobrze, 17 punktów. Miód spadziowy wytwarzają z pszczoły z miodu upadłego na dno ula, wydzieliny mszyc czy nektar z kwiatu koniczyny białej. Weźmy źle. Która z poniższych głów to głowa motyla. Głowa motyla jest to ta. Ma 19 punktów. Aby odstraszać owady, należy elewację do domu pomalować na kolor niebieski, czerwony. Źle. Które z podanych owadów nie tworzą grup społecznych? Pszczoły, cykady czy mrówki? Cykady. Dobrze, 21 punktów. Pszczoła robotnica żyje około 400 dni. Nie.
Czarna wdowa to pająk, który mierzy około 3 cm. 24 punkty. Pajęczyca, skrzypaczka z filmu Pszczółka Maja ma na imię Tekla. Mamy 28 punktów, niczym mistrz świata, tak, a my się widzimy w drugiej części tutaj. Znaczy nie w drugiej części, tylko na innym quizie. No więc jesteśmy na innym quizie. Co w trawie piszczy? Odgadnij, jakie owady wydaje wybrany przez ciebie dźwięk. Przytrzymaj włącz głośnik, dźwięk pod głośnikiem, a następnie sprawdź, jaki to owad, więc zacznij. Jaki to owad? Konik polny? Cykada. Ja cykady nie widziałem, ale słyszałem. We Włoszech. Byłem z Sofii. To będzie konik polny. Świerszcz. Ten. Pszczoły. Tak, dobrze. Chociaż jedno. Nie wiem. Piszcz. Karaczyn. Nie wiedziałem. Osa. Mucha. No, więc trochę nam słabo poszło. Tak, a my się widzimy w następnym odcinku. Cześć.